Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Notopstryk. Dzisiaj przygotowałem dla Was dosyć wyjątkową recenzję, bo sprawdzam nowy model marki Sigma. Jest to aparat o nazwie F P, który jest najmniejszym i najlżejszym bezlusterkowcem dostępnym obecnie na rynku, bezlusterkowcem z matrycą pełnoklatkową. Jak widzicie, jest on faktycznie bardzo mały. Mówię o nim aparat, ale umówmy się, to jest przede wszystkim urządzenie do kręcenia filmów. O ile wcześniej już na rynku były takie mm, aparaty hybrydy, jak na przykład Panasonic G H cztery czy G H pięć, które bardzo mocno były nastawione jednak na film, nie na zdjęcia, to wyglądały one jak typowe aparaty. Natomiast tutaj nawet po samym wyglądzie widzimy, że jest to urządzenie dedykowane bardziej do filmu niż do zdjęć. Jeśli ja miałbym tak oceniać, to jest to tak w siedemdziesięciu procentach kamera, a w trzydziestu procentach aparat. Jak wygląda budowa, jakie zdjęcia i filmy produkuje matryca w tym aparacie, o tym wszystkim powiemy sobie dzisiaj. Zapraszam do oglądania. Jak sami widzicie, aparat jest bardzo mały, kompaktowy, ale solidnie wykonany. Waży tylko czterysta dwadzieścia dwa gramy razem z kartą pamięci i baterią. Wykonany jest z aluminium, nic tutaj nie trzeszczy, nie skrzypi, robi bardzo e, dobre wrażenie. Jego konstrukcja jest w dużej mierze modułowa, czyli dostajemy matrycę z bagnetem, ekranem i kilkoma przyciskami, a wiele rzeczy, akcesoriów, które zresztą dzisiaj Wam pokażę, doczepiamy do aparatu. Żeby je doczepić, mamy tutaj z trzech stron gwinty statywowe, od spodu standardowy, z lewej i z prawej strony również. I za pomocą tych gwintów nie tylko aparat mocujemy do statywu, ale też możemy właśnie podczepić dodatkowe akcesoria. Do tych gwintów możemy też zaczepić mocowanie do paska, jeśli chcielibyśmy aparat nosić na przykład na szyi. Sama obudowa jest też uszczelniana, co jak dla mnie jest bardzo dużym plusem. Aparat sam w sobie trzyma się dosyć słabo, jest bardzo mały, śliski tutaj z przodu, nie ma za co złapać, ale jeśli doczepimy do niego dodatkowy grip, to jest już o wiele lepiej. Bagnet w tym obiektywie jest to nowa konstrukcja o nazwie L, w której obecnie jest Sigma, Panasonic i Leica, czyli mamy już dosyć spore portfolio obiektywów, które można podłączyć bezpośrednio do tego aparatu. Ja testuję go z obiektywem czterdzieści pięć milimetrów ze światłem dwa osiem. Jest to rewelacyjny obiektyw właśnie z tym mocowaniem L, ale też występuje z mocowaniem Sony E.
I właśnie wersję z Sony już testowaliśmy na naszym kanale, więc jeśli chcecie sprawdzić recenzję tego obiektywu, to tutaj na górze wyświetli Wam się karta. Sam obiektyw idealnie pasuje do, do tego korpusu, również jest uszczelniany, też jest metalowy, więc cały taki zestaw robi świetne wrażenie. Jeśli chcecie stosować obiektywy na przykład od Canona, no to Sigma ma też w ofercie przejściówki. Jest tutaj taka przejściówka właśnie z bagnetu Canona na bagnet L i ja na przykład używam też w tym teście obiektywu lustrzankowego czternaście dwadzieścia cztery właśnie z bagnetem Canona. Przejściówka przenosi całą elektronikę, więc oczywiście możemy sterować przysłoną z poziomu korpusu i możemy używać autofokusa zarówno ciągłego, jak i pojedynczego. Od razu powiem, że dla chętnych w przypadku tego konkretnego obiektywu z tą przejściówką autofokus pojedynczy działa całkiem szybko, chociaż nie jest to demon prędkości, ale jak najbardziej da się go używać. Ale autofokus ciągły jest dosyć wolny i bardzo mocno pompuje, więc przy ciągłym autofokusie mm, przy filmowaniu raczej bym tego obiektywu z tą przejściówką nie stosował. Pojedynczy autofokus jak najbardziej działa. Ale wracając już do samego aparatu. Na górze znajdziemy duży spust migawki, obok którego jest e, pokrętło funkcyjne. Też jest wygodne, z fajnym klikiem działa, mm, przyjemnie się go używa. Obok znajdziemy przycisk R E C, ale możemy aparat ustawić tak, żeby po wciśnięciu spustu migawki aparat również zaczynał filmować. Dalej mamy włącznik aparatu, który jest w formie takiego przesuwanego elementu i tak samo obok mamy przełącznik między trybem filmowym a trybem zdjęć. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, bo po przełączeniu na film zmienia się menu podręczne oraz niektóre zakładki w menu głównym, przez co faktycznie aparat jest dobrze dostosowany albo do filmu, albo do zdjęć. To jest wygodne rozwiązanie i za to duży plus. Z tej strony znajdziemy złącza. Aparat ma po pierwsze złącze U S B C. Za pomocą tego złącza możemy też podłączyć dysk S S D i nagrywać materiał bezpośrednio na, na dysk zewnętrzny. Niżej znajdziemy mikro H D M I oraz takie złącze do mocowania akcesoriów. Akurat te złącza ukryte są pod taką gumką, która jest ściągana i trzeba uważać, żeby jej nie zgubić, ale było to konieczne, żeby można było podłączyć specjalne mocowanie do lampy błyskowej, które już zaraz Wam pokażę. Poniżej znajdziemy jeszcze wejście na mikrofon. Od spodu oprócz gwintu statywowego znajdziemy klapkę, pod którą jest bateria i karta pamięci. Żeby tą klapkę otworzyć, jest tu taki mały mm, dzyndzelek, za który trzeba złapać i przekręcić. Jest on plastikowy, bardzo boję się, że to, to się szybko urwie i jednak wolałbym, żeby tutaj jakieś inne rozwiązanie zastosowano. Karta pamięci no jest od spodu, nie jest to zbyt wygodne, kiedy aparat mamy na statywie, no ale w tak małej konstrukcji można to wybaczyć. Jeśli chodzi o samą baterię, jak widzicie, jest ona całkiem mała, ma tysiąc dwieście miliamperów, ale zadziwiająco dobrze sobie aparat radzi na tej baterii. Ostatnio fotografowałem nim przez cały dzień w górach i udało mi się zrobić około trzystu zdjęć. Też warunki były dosyć ciężkie, było zimno, a mimo to bateria wystarczyła mi na cały dzień. Nie wiem do końca jeszcze, jak będzie przy filmowaniu, bo nie filmowałem nim jeszcze na tyle długo, żeby ileś tych baterii pozużywać i, i zobaczyć mniej więcej, ile czasu one wytrzymują. Ale wydaje mi się, że tragedii nie ma, chociaż no tak jak w większości bezlusterkowców, no trzeba wziąć pod uwagę, że E, tych baterii warto mieć kilka. Aparat obsługuje też karty w tym szybkim standardzie U H S dwa. Szczególnie przy filmowaniu w tych mm, wyższych bitrate'ach warto zastosować te szybsze karty o dużej pojemności. Z tyłu znajdziemy duży ekran, który ma wysoką rozdzielczość, to jest ponad dwa miliony pikseli. Jakość tego ekranu jest dobra, nawet w słońcu całkiem nieźle się na nim pracuje. Jest on też dotykowy, ale uważam, że to jest bardzo zmar-, zmarnowany potencjał tego dotyku, bo dotyk służy głównie do zmiany punktów autofokusa oraz do przesuwania, mm, zdjęć, y, kiedy je oglądamy już po z-, ich zrobieniu. Y, niestety nie można obsługiwać za pomocą dotyku menu. A jak widzicie, menu podręczne ma takie duże, mm, kwadratowe ikonki, które aż się proszą o to, żeby można było je dotykowo zaznaczać. Tutaj niestety nie ma takiej możliwości, ale mam nadzieję, że w jakimś update'cie softu, mm, ta funkcja zostanie dodana, no bo tak jak mówię, to menu podręczne, które jest zresztą bardzo wygodne, aż się o to, e, prosi. Oprócz ekranu, mm, mamy też kilka przycisków, które służą do, e, podstawowej obsługi aparatu. Mamy też drugie pokrętło funkcyjne, takie płaskie, podobne jak w aparatach, e, Sony z serii A sześć tysięcy. Nie jest ono już tak wygodne jak to na górze, e, dlatego ja staram się używać tylko tego górnego pokrętła, raczej, mm, to pokrętło omijałem. E, przyciski są dosyć przemyślane, chociaż, e, większość z nich nie można przeprogramować. Z tego co widziałem, to tylko ten przycisk A L na górze można, mm, trochę przeprogramować, cała reszta jest już, e, na stałe, mm, zaprogramowana. E, za to bardzo mo-, mocno można zmieniać menu podręczne, więc tutaj powiedzmy, mm, uzupełnia nam to obsługę aparatu. E, no i też, e, w rękawiczkach dosyć trudno się obsługuje aparat, bo przyciski są małe, e, to pokrętło też jest takie, mm, niezbyt dobrze wyczuwalne. E, więc kiedy chcecie fotografować zimą, no to będzie to utrudnienie, ale też rozumiem, że do końca nie jest to aparat do tego typu, e, zadań. Bardzo szkoda, że ekran nie jest odchylany. Za nim, jak widzicie, znajduje się taki bardzo duży radiator, który ma za zadanie odprowadzać ciepło z tego aparatu. E, co ciekawe, w menu można sprawdzić, jaką temperaturę ma w danej chwili matryca w tym aparacie, więc możemy kontrolować, czy się ona nie przegrzewa, ale producent tutaj zapewnia, że właśnie dzięki tym dużym radiatorom aparat będzie utrzymywał odpowiednio niską temperaturę. No mi tego ek-, ekranu odchylanego bardzo brakuje, no niestety tutaj tego nie ma. Podsumowując, obudowa jest bardzo dobrze wykonana, aparat przez to, że ma małe gabaryty, świetnie sprawdzi się na gimbalu, można go podczepić do drona albo gdzieś montować w jakichś małych pomieszczeniach lub, e, we wnętrzu samochodu. E, ale brakuje mi tutaj odchylanego ekranu i brakuje mi tego, że bezpośrednio aparat, e, nie ma stopki, mm, na lampę błyskową. Też fajnie, jeśli w aparacie byłaby możliwość podczepienia normalnego wizjera elektronicznego właśnie na stopkę, na lampę, tak jak to było w tych, y, mniejszych bezlusterkowcach. Tutaj niestety w ogóle nie ma możliwości użycia wizjera elektronicznego. Jest tylko dodatkowy wizjer optyczny montowany do ekranu, który pokażę Wam już za chwilę. Zaczniemy sobie od akcesoriów, bo tak jak mówiłem, są one całkiem ważnym elementem tego całego systemu.
Zaczniemy sobie od rzeczy, która jest już w zestawie z aparatem, czyli mocowania na lampę błyskową. Aby je zamontować, należy właśnie zdjąć tą zaślepkę tutaj z tej strony aparatu. Co ciekawe, na tym elemencie mamy specjalne miejsce, żeby tą gumkę schować, żeby właśnie jej nie zgubić, tak jak mówiłem Wam już wcześniej. Wystarczy tutaj z tyłu sobie schować tą zaślepkę. No i teraz właśnie na ten gwint statywowy przykręcamy bezpośrednio ten element. Tak, jest już on zamontowany i otrzymujemy tutaj z tej strony stopkę na lampę, a z tej strony mamy specjalne zabezpieczenie do kabli. Mamy dostęp do U S B oraz dostęp do H D M I i możemy je dodatkowo tutaj zabezpieczyć. Kolejna rzecz to grip. Gripy mamy dwa. Mamy jeden w wersji dużej, który jest bardzo wygodny, i drugi w wersji małej. Ta wersja mała zwiększa nam uchwyt, ja już nie będę go przykręcał tutaj, tylko z przodu. Trochę poprawia mm, trzymanie aparatu, ale moim zdaniem znacznie wygodniejsza jest ta większa wersja. Ją już mocujemy od spodu za pomocą śruby do gwinta statywowego. Musimy mieć dodatkowe jakieś narzędzie, żeby to przykręcić. Przykręcamy. Oczywiście nadal możemy korzystać z gwinta statywowego oraz mamy dostęp do karty pamięci i baterii. Z tyłu mamy też specjalne śruby, które służą do mocowania wizjera, więc jeśli mamy ten grip, możemy bez problemu zamocować wizjer do ekranu. Sam grip z przodu jest duży, wygodny, naprawdę pewnie się aparat w ten sposób trzyma i ja praktycznie cały czas korzystałem z tego większego gripa. Niestety ten grip jest bardzo drogi, bo kosztuje aż pięćset złotych, no i to jest główna wada tych wszystkich akcesoriów. Są one świetnie wykonane, dosyć dobrze przemyślane, ale niestety bardzo drogie. Kolejna rzecz to mm, taka płytka, którą mocujemy od spodu. Daje nam ona dwie funkcje. Po pierwsze, również możemy za jej pomocą zamocować wizjer. Kiedy nie mamy tego większego gripa, no to musimy mieć tą płytkę, bo inaczej wizjera do aparatu nie podczepimy. Oraz daje ona większy gwint, który jest stosowany właśnie w takich akcesoriach typowo filmowych. Przechodzimy sobie teraz już do wizjera. Wygląda on w taki sposób. Jak widzicie, tutaj ma z przodu zaślepkę, która jest dosyć niewygodna. Trzeba ją naprawdę mocno pociągnąć, żeby odskoczyła. Bardzo mnie to denerwowało w górach, kiedy go używałem. No ale jest ona konieczna, bo są tutaj soczewki, które skupiają mocno światła i gdyby tej zaślepki nie było i zostawilibyśmy aparat na słońcu, no to mógłby nam on wypalić po prostu ekran. Mamy tutaj też takie duże pokrętło do korekcji dioptrii oraz przyciski, bo kiedy podczepimy wizjer, to te przyciski zostają zakryte i musimy mieć tutaj dodatkowe do nich przejście. Żeby zamocować ten wizjer, potrzebujemy imbus i dwie śrubki. Podczepię go i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Podłączyłem już wizjer, daje on bardzo wysokiej jakości obraz o ogromnej powierzchni, bo korzysta on przecież z tego trzycalowego ekranu. Aż ciężko trochę wzrokiem ogarnąć cały ten wizjer.
E, korzysta się z niego dosyć wygodnie, szczególnie teraz w górach z niego korzystałem, bo, bo na ekranie nie zawsze było dobrze wszystko widać. No ale niestety, jak widzicie, bardzo mocno zwiększa on gabaryty samego aparatu i nie jest on już wtedy tak kompaktowy. No i zaporowa jest też cena, bo sam wizjer kosztuje tysiąc pięćset złotych. Jest to ciekawe rozwiązanie przede wszystkim, myślę, dla fotografów. Przy filmie raczej podczepimy jakiś monitor poglądowy zewnętrzny niż tego typu wizjer, a jeśli ktoś fotografuje i nie wyobraża sobie pracy bez wizjera, no to jest to jakieś rozwiązanie. Dla operatorów może to być przydatny gadżet, bo aparat obsługuje coś takiego jak funkcję wizjer reżyserski. Możemy w menu aparatu wybrać kilka popularnych kamer filmowych, takich jak Arri, Red czy jakieś kamery Sony, i obraz w ekranie zasymuluje nam widok z tych kamer. Przez to, korzystając z tego wizjera, możemy zobaczyć, jak dane ujęcie z danej kamery będzie wyglądać. Bardzo ciekawe rozwiązanie, no i myślę, rzadko się zdarza, żeby producent zastosował jakby profile innych kamer, powiedzmy konkurencji. Myślę, że to jest dosyć przemyślane, ale będzie miało zastosowanie dla dosyć wąskiej grupy odbiorców. Z pozostałych akcesoriów jest jeszcze chociażby wężyk spustowy. Zwykły wężyk, co ciekawe, ma on też wyjście na jacka, więc dalej możemy podłączyć mikrofon, kiedy używamy tego wężyka. Jest jeszcze zasilacz. Aparat może pracować na stałym zasilaniu, więc kiedy używamy go na przykład w studiu, no to na pewno może się to przydać. Akcesoriów jest, jak widzicie, dosyć sporo. Sam aparat jest naprawdę modułowy. Widzicie, że wygląda już w tej chwili po podłączeniu trzech rzeczy zupełnie inaczej niż na początku. Mi wydaje się, że no, takim niezbędnym akcesorium jest przede wszystkim ten grip, bo on faktycznie bardzo poprawia ergonomię oraz dla niektórych osób właśnie ten wizjer. Teraz chciałbym już przejść do samego użytkowania i jakości zdjęć oraz filmów w tym aparacie. W środku znajdziemy matrycę B S I C M O S dwadzieścia cztery megapiksele, jest to matryca pełnoklatkowa. E, jeśli chodzi o samą obsługę aparatu, to tutaj najbardziej pomaga to szybkie menu, które już pokazywałem Wam wcześniej. Wciskamy jeden przycisk Q S i mamy wszystkie najważniejsze funkcje, takie jak I S O, balans bieli, e, od razu pod ręką. I co ważne, to menu można dowolnie konfigurować, zmieniać sobie ułożenie mm, i rodzaj ustawień, co w którym miejscu ma być. Bardzo fajne, przydatne, e, mi to mega mm, poprawiało komfort pracy z tym aparatem. Na dole znajdziemy przycisk Mode. On działa dokładnie tak samo jak pokrętło trybów, czyli zmienia nam między preselekcją czasu, przesłony, manualem i tak dalej. Mamy też try-, trzy tryby użytkownika, które możemy sobie dowolnie skonfigurować. Oprócz tego mamy przycisk Color. On po prostu pozwala wybrać jakieś profile kolorystyczne. Mamy tutaj, e, portret, e, krajobraz, em, popularny wśród filmowców Teal and Orange oraz kilka innych takich podstawowych trybów kolorystycznych. Co ciekawe, w tym aparacie nie ma loga. To mnie bardzo zdziwiło. Oczywiście jest funkcja nagrywania, e, R A W, czyli wtedy mamy surowy plik, nie potrzebujemy mieć tego loga, Ale jest też funkcja nagrywania w standardowym trybie i wtedy ten log by się przydał. Być może pojawi się to również przy jakiejś aktualizacji oprogramowania. Obok przycisku kolor mamy przycisk do szybkiego uruchomienia krzywej tonalnej. Możemy od razu z poziomu obudowy sobie tą krzywą skorygować. Obok mamy jeszcze przycisk, który umożliwia zmianę parametrów wyświetlanych na ekranie. Bardzo mi się podoba szeroka konfiguracja rzeczy, które możemy wyświetlić. Możemy mieć histogram, możemy mieć waveform, E, oczywiście poziomice, jakieś linie pomocnicze. Bardzo dużo rzeczy możemy sobie skonfigurować w menu e, i przypisać pod kilka gotowych profili e, użytkownika, dzięki czemu po kilku kliknięciach w ten przycisk mamy taki sposób wyświetlania obrazu, jaki nam najbardziej odpowiada. E, jeśli chodzi o autofokus pojedynczy, jest całkiem szybki. To jest autofokus kontrastowy, który ma czterdzieści dziewięć punktów, więc można się spodziewać, że kiedy mamy mniej światła, będzie on się częściej gubił i będzie dłużej ustawiał ostrość. Kiedy mamy tego światła dużo, jest całkiem ok. W przypadku autofokusa ciągłego e, lubi się on pogubić i jest on dosyć wolny. E, jest używalny, da radę z niego korzystać, ale no nie jest to ten poziom, który oferuje chociażby Canon, e, Sony czy Olympus w swoich nowych bezlusterkowcach. To być może w przyszłości też zostanie poprawione za pomocą jakiejś aktualizacji softu. Ogólnie dużo mm, ustawień i mm, dodatkowych funkcji mm, jest zapowiedzianych dopiero na przyszłość w tym aparacie. Przeglądając materiały o nim często trafiałem na informację, że jakaś funkcja będzie, ale dopiero po aktualizacji softu, więc no, być może trzeba po prostu jeszcze trochę poczekać i kilka rzeczy zostanie w tym aparacie poprawionych. Jeśli chodzi o manualne ustawianie ostrości, oczywiście mamy focus peaking, możemy wybrać kolor tego peakingu, możemy sobie obraz dowolnie powiększać, więc ostrzenie manualne przy tym aparacie też nie powinno być jakimś dużym problemem. Aparat uruchamia się całkiem szybko, nie zauważyłem tu jakiegoś też dużego problemu z efektem rolling shutter, pomimo że ten aparat ma tylko migawkę elektroniczną, nie znajdziemy tu migawki mechanicznej. To też odróżnia go od większości bezlusterkowców pełnoklatkowych dostępnych na rynku. Podejrzewam, że usunięcie tej migawki było spowodowane tym, żeby aparat był jak najmniejszy. Migawka pracuje z najkrótszym czasem jedna ośmiotysięczna. Autofokus w tym aparacie wspiera wykrywanie twarzy i oka, ale tak jak mówiłem, ten system wymaga jeszcze trochę dopracowania. Aparat posiada też stabilizację obrazu, jest to stabilizacja tylko elektroniczna, trzeba się wtedy liczyć z pewnym kropem, więc nie wykorzystamy całej matrycy pełnoklatkowej. Przy filmie ona działa, ale działa tylko w trybie Move. W trybie Cinema D N G niestety ze stabilizacji nie skorzystamy. Również nie wiem, czemu nie udało mi się tej stabilizacji uruchomić w trybie zdjęć. Według producenta ona powinna działać w trybie zdjęć, ale jakoś mm, zmieniając różne ustawienia, kombinując na różne sposoby, nie udało mi się tej stabilizacji elektronicznej przy zdjęciach włączyć. Być może po prostu ja nie potrafię czegoś ustawić, no a niestety nie, nie znalazłem w tej chwili jakiejś informacji, jak to zrobić. Jeśli chodzi o sam tryb zdjęciowy i jakość zdjęć, aparat zapisuje dwunasto- bądź czternastobitowe rawy, więc tutaj rozpiętość tonalna powinna być naprawdę duża.
Pracuję w, z natywnym I S O od stu do dwudziestu pięciu tysięcy sześciuset, ale to I S O można rozszerzyć. Co ciekawe, można rozszerzyć nie tylko w górę, korzystając z tych najwyższych czułości, które i tak raczej będą nieużywalne i zbyt zaszumione, ale co bardzo fajne, można je rozszerzyć w dół. Czyli możemy skorzystać na przykład z I S O sześć, z I S O dwanaście bądź dwadzieścia pięć, dzięki czemu w wielu przypadkach nie będziemy musieli zastosować, e, gęstego filtra szarego, tylko po prostu bardzo mocno obniżymy czułość i będziemy mogli fotografować na długim czasie naświetlania. Za to duży plus. Niestety, mm, z tego trybu niskiego I S O nie możemy skorzystać podczas filmowania. Bardzo szkoda, bo właśnie przy filmie, mm, bardzo by to niskie I S O mogło się przydać. Jeśli chodzi o samą jakość zdjęć, no to tutaj, mm, jest to poziom innych matryc pełnoklatkowych, y, w aparatach Sony, Canona. Ja tutaj dużych różnic nie widzę, fotografowałem nim w górach, jestem bardzo zadowolony zarówno z rozpiętości tonalnej, jak i szczegółów, czy, czy zaszumienia tych zdjęć, bo też, y, fotografowałem na I S O tysiąc sześćset i również te zdjęcia wyglądały bardzo dobrze, więc tutaj ja samą jakość zdjęć bym się nie martwił. Aparat posiada trzy tryby zdjęć seryjnych. W najszybszym trybie może robić osiemnaście klatek na sekundę, w średnim pięć, a w najwolniejszym trzy klatki na sekundę, ale umówmy się, tego typu aparat raczej nie będzie specjalnie wykorzystywany do tego typu zdjęć. Jeśli chodzi o jakieś dodatkowe funkcje fotograficzne, to mamy tryb cropa, możemy się przełączyć na matrycę A P S C i przyda się to, kiedy chcemy po prostu na przykład zwiększyć przybliżenie w naszym teleobiektywie. Mamy też zdjęcia z interwałem czasowym, więc można sobie tutaj próbować robić jakieś timelapsy. Mamy kilka rodzajów bracketingu, na przykład bracketing ostrości, bracketing balansu bieli, czy oczywiście bracketing ekspozycji. Mamy też funkcję fill light, czyli jakby wypełnienia światłem. Jest to funkcja, która polega na tym, że aparat dłużej chyba naświetla ciemne części obrazu, czy coś takiego i dzięki temu mam więcej szczegółów w ciemnych partiach zdjęcia, z tego co udało mi się przeczytać w internecie. Ja raczej z takich funkcji programowych wolę nie korzystać, wolę zrobić standardowego rawa i po prostu ewentualnie gdzieś tam wyciągać jakieś detale w oprogramowaniu, ale jeśli ktoś chce, no to z takiej funkcji również tutaj można skorzystać. Aparat posiada też H D R, ale tutaj też ciekawa rzecz, nie udało mi się tego H D R-a uruchomić. Ta funkcja cały czas jest nieaktywna, nieważne w jakim trybie bym pracował. Przeczytałem na stronie producenta, że funkcja H D R podczas filmu zostanie dopiero w przyszłości udostępniona z oprogramowaniem, no ale wynikało z tego, że przy zdjęciach powinna ona działać, ale tutaj ani przy zdjęciach, ani przy filmie również nie udało mi się jej uruchomić, więc niestety no, dla Was jej nie sprawdzę.
Ale ten aparat mamy w naszej wypożyczalni, więc tutaj na pewno, jeśli będziecie chcieli, jeśli pojawią się jakieś aktualizacje oprogramowania, to również jeszcze materiały jakieś z tym aparatem powstaną. Jeśli chodzi o tryb fotograficzny, to tyle. Tak jak mówiłem, ten aparat jest dedykowany głównie do filmu, więc tych fotograficznych jakichś bajerów, dodatkowych funkcji nie ma aż tak wiele. Ale jeśli ktoś chce, to oczywiście tym aparatem można fotografować. Ja zrobiłem nim kilka naprawdę udanych zdjęć wczoraj w górach, więc jak najbardziej małe gabaryty tutaj pomagają, jeśli ktoś podróżuje, ale oczywiście na rynku no, są aparaty, które lepiej się sprawdzą w tego typu fotografii, więc przechodzimy teraz do tego, co najważniejsze, czyli do funkcji filmowych w tym aparacie. Aparat umożliwia nagrywanie w dwóch formatach: Cinema D N G, czyli w, to, w takim formacie R A W, oraz w formacie M O V, czyli takim bardziej standardowym. Jeśli chodzi o format Cinema D N G, to możemy nagrywać bezpośrednio na kartę pamięci materiał Full H D od dwudziestu czterech do sześćdziesięciu klatek na sekundę w ośmiu, dziesięciu bądź dwunastu bitach. Jest to bardzo duże osiągnięcie, szczególnie jeśli mówimy o tych dwunastu bitach, bo jest to ogromna ilość informacji, którą musimy na tą kartę zapisać. Możemy również rejestrować materiał w cztery K od dwudziestu czterech do trzydziestu klatek na sekundę, ale tylko w ośmiu bitach. Jedyny problem jest taki, że jeśli nagramy materiał w formacie Cinema D N G, to niestety nie obejrzymy go potem na ekranie aparatu. Mamy ten format zapisany, widzimy miniaturkę, ale aparat nie jest w stanie tego formatu nam odtworzyć, wyświetlić, więc dopiero obejrzymy go po, e, nagraniu już na naszym komputerze. No i musimy mieć oczywiście odpowiednio mocny komputer, żeby z takim materiałem sobie poradził. E, jest to duże osiągnięcie, ale no jest to raczej już taki format dedykowany dla bardzo zaawansowanych filmowców, do takiej typowo profesjonalnej pracy. Jeśli mówimy o jakichś filmach na YouTube'a, e, takich bardziej vlogerskich, no to, to raczej bym tego formatu unikał, chociażby przez to, że mamy bardzo ogromne ilości danych, które ciężko potem i obrobić, i zarchiwizować. Jeśli chcemy nagrywać cztery K w dwunastu bitach, to jest to możliwe, ale tylko na, e, zewnętrzny dysk S S D, który możemy podłączyć przez złącze U S B C. Jeśli mówimy o tym standardowym formacie M O V, mamy do dyspozycji rozdzielczość, e, Full H D od dwudziestu czterech do stu dwudziestu klatek na sekundę. Możemy nagrywać ze standardową kompresją lub z kompresją All-Intra. E, mamy też rozdzielczość cztery K, ale tylko od dwudziestu czterech do trzydziestu klatek na sekundę. E, niestety nie ma cztery K w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Trochę szkoda, no bo konkurencja, e, taka typowo filmowa, e, już to oferuje, więc trochę szkoda, że tej rozdzielczości w takim klatkarzu tutaj zabrakło.
Jeśli chodzi o samą jakość filmu, nie do końca chcę się tutaj na ten temat wypowiadać, dlatego że nie mam jej z czym porównać. Nigdy wcześniej nie testowałem ani nie używałem aparatu bądź kamery, która filmuje w formacie R A W, więc nie bardzo mam się do czego odnieść, nie wiem, na ile ta jakość faktycznie jest dobra, a na ile nie, więc po prostu pokażę Wam materiał, które udało mi się w tych formatach nakręcić i myślę, że sami będziecie po prostu musieli stwierdzić, na ile ten materiał jest dobry. Tak jak już mówiłem, aparat mamy w naszej wypożyczalni, więc jeśli będziecie chcieli sami go przetestować, sprawdzić jego jakość, no to zapraszamy, znajdziecie odpowiednią zakładkę na stronie notopstryk kropka p l. Jeśli mówimy o jakichś dodatkowych funkcjach filmowych, mamy zebrę z dość bogatą opcją konfiguracji, więc to na pewno może się przydać. Mamy też tą opcję cropa. W przypadku filmu otrzymujemy format Super trzydzieści pięć, czyli taki odpowiednik A P S C przy filmowaniu. Samą migawkę można ustawiać w trybie standardowym, czyli czasu, bądź w trybie kąta, takim bardziej filmowym. Więc fajne jest to, że też przy zmianie ustawień z fotograficznych na filmowe zmieniają się również te parametry na takie typowo mm, filmowe. Dostępne są również kody czasowe, więc tutaj jakby ten pakiet e, wszystkich ustawień do filmu jest wystarczający do profesjonalnej pracy. Oczywiście aparat y, współpracuje też z zewnętrznymi rekorderami. Czas na szybkie podsumowanie tego materiału. Aparat kosztuje dziewięć tysięcy złotych i jak widzicie jest dosyć unikatowy. Po pierwsze ze względu na bardzo małe gabaryty, matrycę pełnoklatkową, no i filmowanie w formacie R A W w dwunastu bitach bezpośrednio na kartę pamięci. Jest to urządzenie, które w tej chwili nie ma tak naprawdę żadnej konkurencji na rynku, więc może sobie pozwolić na e, pewne niedoróbki. E, Trochę brakuje mi tutaj mm, możliwości podczepienia jakiegoś wizjera elektronicznego, odchylanego ekranu, no czy chociażby tych niektórych funkcji programowych, które mają się pojawić w przyszłości. Trochę szkoda, że od razu nie zostało wypuszczone takie już pełne oprogramowanie, tylko trzeba czekać, aż niektóre te funkcje zostaną dodane za jakiś czas. Ale poza tym, no, uważam, że jest to ciekawe urządzenie. Sam bardzo mm, z przyjemnością na nim pracowałem, bo jest to coś innego po prostu. Jak testujesz kolejnego bezlusterkowca, który jest praktycznie taki sam jak inne, no to jest to już dla mnie czasem po prostu trochę nudne, a tutaj miałem aparat bądź kamerę, która jest zupełnie inna i z którą po prostu przyjemnie mi się pracowało.
Na pewno jest to dobre urządzenie dla osób, które chcą to zamontować na gimbal bądź do drona. Wszędzie tam, gdzie te małe gabaryty będą plusem. To wszystko na dzisiaj dla Was przygotowałem. Zajrzyjcie na naszą stronę, tam znajdziecie ten aparat, akcesoria oraz wypożyczalnię. Zajrzyjcie na mojego Instagrama i Facebooka, linki znajdziecie w opisie, tam znajdziecie wiele zdjęć krajobrazowych. Ostatnie również będą robione tym aparatem. Widzimy się niedługo, jeśli Wam się podobało, to zasubskrybujcie ten kanał i do zobaczenia. Cześć!